To jest bardzo fajny moment w tej Ewangelii, kiedy słyszymy o strachu uczniów. Słyszymy o strachu uczniów. Uczniowie widzą Jezusa, który chodzi po wodzie, ale dokładnie nie wiedzą, że to jest On. I nie są pewni, że to jest Jezus. W innych momentach inne Ewangelie mówią, że myślą, że to jest zjawa, że to, co widzą, to jest zjawa. I dopiero potem Jezus do nich mówi, to ja jestem, nie bójcie się. Nie daje się rozpoznać. Czyli jest tak, że uczniowie widzą zjawę, boją się, a potem się okazuje, że zjawa jest Jezusem. I myślę sobie, słuchajcie, o takich trzech zjawach, których możemy się bać, których też mamy prawo, mamy prawo się bać, ale też w których możemy tego Jezusa rozpoznać. Zjawa pierwsza nazywa się przeszłość, zjawa druga nazywa się teraźniejszość, zjawa trzecia nazywa się przyszłość. Dlaczego ja się mogę bać mojej przyszłości? Dlaczego się mogę bać przyszłości? Ano na przykład dlatego, że mam wrażenie, że, że w przeszłości popełniłem tak wielkie błędy, że jest to teraz moje przekleństwo. Popełniłem tak wielkie błędy, zrobiłem coś tak złego, tak strasznego, że to się za mną zwyczajnie ciągnie i będzie ciągnąć do końca moich dni. I nie tylko, że mam wrażenie, że to się będzie ciągnąć, to jeszcze mam wrażenie, że to stanowi moje przekleństwo, czyli to, te moje błędy z przyszłości sprawią, że moje życie się nie uda. Że to sprawi, że moje życie się zwyczajnie nie uda, te moje błędy z przyszłości. Ja się mogę też bać mojej przyszłości, dlatego że na przykład byłem, y, jestem, jakby to dobrze powiedzieć, y, ofiarą, nie wiem, jakichś nadużyć. Czyli ktoś mi wyrządził jakieś zło y, i, y, i mam wrażenie, że przez to, jakby czego byłem ofiarą, no to właśnie moja przyszłość jest przekreślona. A mało tego, myśląc o przeszłości, to, to myślę ciągle, że, że jest to jakieś moje przekleństwo. Więc jak myślę o przeszłości, to mam wrażenie, że to jest jakaś zjawa, to czy ja się jej boję, ja od zjawy uciekam, czyli uciekam od mojej przyszłości. Jeżeli moją zjawą jest teraźniejszość, to może to oznaczać, że, że ja na przykład nie wiem, czy mam odpowiednie kompetencje, czy ja wystarczam Aby, aby moje aktualne życie było, było dobre. Nie? Czy, czy ja mam wystarczające kompetencje, czy ja mam wystarczające talenty? Czy ja wystarczam, aby na przykład moja praca była wykonywana dobrze? Czy ja wystarczam, aby, aby stworzyć szczęśliwą rodzinę? Mam wrażenie, że no nie wiem, przez moje nierozgarnięcie życiowe nie mam, nie mam jakby szans na szczęśliwą rodzinę. Kiedyś spotkałem, i to nawet mówiąc szczerze nie raz, dziewczynę, która mówi, no proszę ojca, no ja już jestem tak stara, że ja nie mam szansy, nie wiem, na jednego chłopaka, na jednego partnera. Ja mam całe dwadzieścia pięć lat. Przecież w moim wieku kogo, kogo innego dostanę. Yy, czyli jakby takie wrażenie, że, że ja już jestem w takim momencie, że moja teraźniejszość jest taka, że ja już absolutnie nie mam szans na nikogo. Nie? Nie mam szans, że przez to, że jestem beztalenciem, przez to, że nie umiem czegoś w życiu, że jestem nierozgarnięty, że nie wiem, że mi się studia nie udały, że, że moja praca jest jakby zupełnie beznadziejna, że mój związek się nie udaje, albo tego związku zwyczajnie nie mam, to mam wrażenie, że moja przyszłość, że ja nie wystarczam, żeby mieć jakiekolwiek szczęście w rzeczywistości, aby żyć szczęśliwie. Bo jestem za młody, jestem za stary, że nikt mnie nie będzie chcieć w przyszłości. Tak samo jeżeli chodzi o akceptację swojego ciała, nie? Mogę mieć wrażenie, że, z tego, że ze względu na to, jak wyglądam, no to no po prostu jestem niewystarczający, żeby na przykład ktoś mnie pokochał. Że jestem niewystarczający. A trzecia zjawa to nazywa się przyszłość. I to jest taki strach, który mówi, który mi podpowiada, który mnie terroryzuje pytaniem, czy zdobędę cel. Czy zdobędę cel. Wymyśliłem sobie jakiś cel na przyszłość, chcę go zdobywać i zdobywam, ale cały czas drżę, czy mi się uda. Cały czas drżę, czy mi się uda. Yy, czy jestem odpowiednio na niego przygotowany, na ten cel? Yy, myślę, że bardzo dużo związków na przykład nie realizuje się w postaci małżeństwa, bo ludzie mają ciągle wrażenie, że są nieprzygotowani do tego, żeby być, żeby stworzyć małżeństwo. Albo nie wchodzą na drodze, na, na drogę rodzicielstwa, mają wrażenie, że są niewystarczający, że będą złymi rodzicami. I, i ten strach jest paraliżujący, znaczy on sprawia, że człowiek jakby Ten strach mu zwyczajnie odbiera chęć życia, odbiera mu radość. I teraz, tak jak mówiliśmy, jest zjawa, strach przed zjawą, ale teraz chodzi o to, żeby w zjawie rozpoznać Jezusa. W zjawie rozpoznać Jezusa. I na przykład yy, przeszłość, moje doświadczenie życiowe to jest tak naprawdę jedyna rzecz, którą posiadam i której nie posiada nikt inny. Nikt za mnie mojego życia nie przeżył. Znaczy, yy, ja się mogłem spotykać z różnymi osobami, ale nikt nie ma takiego doświadczenia życiowego jak ja, z jego pięknymi, jak i trudnymi stronami. I teraz ja moją przeszłość, a tylko ja tę moją przeszłość posiadam, ja mogę traktować jako przekleństwo albo jako błogosławieństwo. Jako przekleństwo albo jako skarb. Jaka jest różnica między błogosławieństwem a, między przekleństwem a skarbem? Do skarbu się chętnie sięga. Od przekleństwa się ucieka. Ja mogę na moją przeszłość patrzeć jako na coś, przed od czego ja próbuję uciec. I cały czas próbuję uciec od tego, co się wydarzyło. Mogę próbować sobie z pamięci na przykład wymazać, wyrwać, nie, tę stronę. Tymczasem chodzi o to, żeby moja przeszłość była moim skarbem. To znaczy, obojętnie jaka ta przeszłość była, żebym ja do niej mógł sięgać i żeby ona była moim skarbem. U Ignacego to było tak, że zanotowali, zanotował to jeden z jezuitów, że kiedy ktokolwiek do niego przychodził i mówił o swoim strachu związanym z tym, że, że jest niewystarczający, że, że ma jakiś problem, to sposób Ignacego, w jaki sposób on wychowywał ludzi, to on wtedy zaczął, zaczynał opowiadać o swoich najbardziej wstydliwych momentach życiowych. Jakby wiedział, że ludzie go poważają. Był założycielem zakonu. W tym momencie zakon naprawdę rozkwitał, tam się działy niesamowite rzeczy. I kiedy ludzie do niego przychodzili, mówiąc, że się boją, że są niewystarczający, że, yy, że coś jest nie tak, że są za słabi, to on wtedy im opowiadał o swoich największych, najbardziej wstydliwych życiowych porażkach. Nie? Żeby im pokazać, że, że można inaczej. Że można inaczej. Jakby u Ignacego widać, że jego przeszłość yy, jest, stała się jego skarbem. Nie, to jego przeszłość wstydliwa stała się jego skarbem. Mało tego, jest taka ciekawostka, nie wiem, czy zauważyliście, ale początek jego autobiografii jest bardzo nietypowy. Nie? Aż do dwudziestego szóstego roku życia oddawał się marnością tego świata. Kto tak zaczyna książkę? Nikt. Więc są takie domniemania, że tam jeszcze był jeden rozdział. Są takie domniemania, że jeszcze był jeden rozdział. Tylko całkiem możliwe, tylko to są wszystko na poziomie domniemań, że jezuici, nie chcąc, żeby o Ignacym źle, źle mówiono, po prostu ten rozdział usunęli.
Nie? I yy, żeby tam były tak wstydliwe rzeczy dotyczące jego przeszłości, że, no to, że to się jakoś nie godzi. Nie? Oczywiście to są takie domniemania, natomiast z, wynikające z tego, że ten, roz, ten początek biografii jest zwyczajnie bardzo dziwny. Natomiast jego sposób działania był taki, że, że on się autentycznie swojej przeszłości nie bał. Miał, miał sobie tyle, tyle wolności, że o tej przeszłości spokojnie mógł opowiadać, mimo że ona była wstydliwa. Jeżeli moją zjawą jest moje, moja teraźniejszość, ja mogę być cały czas, całe życie steroryzowany, czy jestem wystarczający, nie? Czy mam wystarczająco dużo, aby uzasadnić moje istnienie. Tak? Czy jestem wystarczająco piękny, wystarczająco utalentowany. Tymczasem yy, pamiętamy tę pierwszą wątpliwość Ignacego, która go zaczęła trafić, tra, trapić. Czy jesteś pewien, że dasz radę tak wytrwać całe życie? Nie? Czy jesteś pewien, że jak za siedemdziesiąt lat, jak będziesz miał siedemdziesiąt lat, jesteś pewien, że będziesz w stanie tak trwać przy Panu Bogu, jak aktualnie trwasz? Nie? Czyli czy jesteś wystarczający? Czy masz odpowiednio dużo talentów? Czy masz odpowiednio dużo zapału, jakby siły wewnętrznej, pobożności? Czy jesteś pewien? Nie? Tylko że zobaczcie, jest ta piękna przypowieść Pana Jezusa o talentach i w tej przypowieści chodzi o to, że każdemu jest dane, nie? Różny, różna ilość, ale każdemu jest dane. Jeden talent to było około trzydzieści kilo złota, to jest talent, więc, czy tam srebra. No trzydzieści kilo to nie jest jedna moneta, którą, która się gdzieś tam zawieruszy w kieszeni, która wypadnie, nie? trzydzieści kilo to tego się nie da nie zobaczyć. I nawet jeden talent, trzydzieści kilo, tak? No to jest jakoś maksymalnie dużo. Nawet jeden talent. I każdemu z nas jest dane, przynajmniej jeden. I teraz można oczywiście drżeć i trzymać to i myśleć sobie, Boże, czy te trzydzieści kilo srebra, czy to jest wystarczająco na moje życie? Dlatego, że w praktyce co się wtedy będzie wydarzało, no to ja wtedy tego talentu nie będę używać. Zwyczajnie go nie będę używać, nie puszczę go w ruch. A co będę robić? Ano będę go zakopywać. Będę go zakopywać ze strachu, że na przykład jest to niewystarczająco, ze strachu, że, że go stracę, a chodzi o to, żeby go przyjąć i puścić w obieg. Zacząć inwestować. Więc yy, zupełnie bez sensu jest drżeć o to, czy jestem wystarczający, aby uzasadnić swoje istnienie. Chodzi o to, żeby przyjąć, przyjąć to, co mam.
Przyjąć to, co mam i puścić w obieg. Przyjąć to, co mam. Tego nie oceniać, czy to jest dużo, czy to jest mało, czy to jest wystarczająco, czy niewystarczająco. Mimo że może jest tak, że mi ludzie wmawiali, że jestem beztalenciem, widocznie do końca mnie nie znali. Ale chodzi o to, żeby zobaczyć to, co mam i puścić w obieg. Jeżeli moją, moją zjawą jest przyszłość, pamiętamy, nie, że Ignacy, jego... Ktoś kiedyś opowiedział taką bardzo ciekawą rzecz, że największe, najważniejsze rzeczy w życiu Ignacego narodziły się z porażek. Jego nawrócenie narodziło się z porażki w Pampelunie, kiedy został trafiony. Jego życiowa, życiowa misja narodziła się z porażki Jerozolimy, z porażki Ziemi Świętej, gdzie ustawił sobie cel życia, że ma do, do Ziemi Świętej dojść i tam spędzić resztę swojego życia. A się okazało, że to uległ porażce, że się nie udało. Tam jeszcze w przyszłości było wiele innych porażek. Natomiast okazało się, że, yy, że wcale nie jest jakby sensem jego życia dążenie do jakiegoś, do realizacji jakiegoś celu. Albo że zrealizowanie jakiegoś celu jest sensem jego życia. Okazało się, że ilekroć miał takie wrażenie, tylekroć dochodził do porażki. Bo sensem życia nie jest zrealizowanie jakiegoś celu. To nie jest sens życia. Sensem życia nie było dojść do Jerozolimy, bo gdyby było, to jego życie byłoby bez znaczenia. Nie przez przypadek Ignacy mówi o sobie, że jest pielgrzymem. Że jest pielgrzymem. Więc nie chodzi o zrealizowanie celu, ale o bycie na, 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 ale o, chodzi o bycie na odpowiedniej drodze pielgrzymiej. Jeżeli ja idę moją drogą, jeżeli ja idę moją drogą, to uwaga, będę szczęśliwy. Jeżeli ja idę moją drogą. Nie chodzi o zrealizowanie celu. My czasami oczywiście tak sobie myślimy, że będę szczęśliwy wtedy, kiedy będę mieć dobrą pracę, ale potem mam tę dobrą pracę i się okazuje, że ja no średnio jestem szczęśliwy. No to może lepszą pracę, to może y, partnera, to może lepszego partnera, to może samochód, to może lepszy samochód, to może dom, to może lepszy dom, to może dziecko, może nie udało się, no to może więcej dzieci. Y, a potem mówię, nie, za dużo, trzeba było mniej. I, i jakby człowiek ustala sobie cele i myśli, że jak ten cel osiągnie, to wtedy będzie szczęśliwy. Tylko nasze szczęście nie zależy od tego, czy dany cel zrealizujesz, czy nie, tylko na jakiej drodze jesteś. Od tego zależy twój, nasze szczęście. Więc, yy, więc jeżeli chodzi o taką, taką zjawę dotyczącą przyszłości, no to właśnie, ona, ja mogę być steroryzowany myśleniem o tym, czy ja dany cel osiągnę, tylko że okazuje się, że sens mojego życia wcale nie jest w tym, że ja mam jakiś cel osiągnąć, bo nikt z tego mnie nie będzie rozliczać.
I teraz, i ostatnią rzecz, którą chcę powiedzieć, no to jest jakby, okej, jest zjawa, ja w tej zjawie mogę rozpoznać Jezusa, ale pozostaje pytanie, jak? Jak ja mogę w tej zjawie, w tym moim strachu rozpoznać Jezusa? Jak ja mogę to zrobić? I ym, myślę, że takim pierwszym krokiem ym, to jest sprób- jakby coś, co jest chyba najtrudniejsze w ogóle. To jest jakby apostołowie, kiedy widzą zjawę, to krzyknęli ze strachu. Dlaczego? Jak człowiek krzyczy, jak człowiek się boi, to chce uciec od zjawy. A chodzi o to, żeby wytrzymać. Żeby stanąć twarzą w twarz z moim strachem. Żeby go sobie nazwać. Żeby sobie nazwać to, co mi ten strach powoduje. Żeby nazwać to, bo jak człowiek nazwie, jak człowiek nazwie pewien powód swojego strachu czy niepokoju, to się okazuje, że, że to już nie jest tak, że strach zaczyna rządzi, że, że strach cały czas rządzi mną, ale okazuje się, że to ja zaczynam mieć panowanie nad moim życiem. Bo jestem w stanie wytrwać przed tym, co mi strach, co strach powoduje. Mało tego, jestem w stanie to nazwać. Nazwanie czegoś jest już panowaniem nad tą rzeczą. Jeżeli ja staję twarzą w twarz z moją zjawą, jeżeli ja nadam jej imię, to okazuje się, że już nie ona rządzi mną, tylko ja zaczynam rządzić nią. Więc yy, po pierwsze ocenić, co powoduje mój strach. <clears throat> Stanąć twarzą w twarz, ale nie stanąć samemu, tylko stanąć z Panem Bogiem. Stanąć z Panem Bogiem. Czyli innymi słowy zapytać się, Panie Boże, jak Ty na to patrzysz? Jak Ty na to patrzysz? Jak Ty patrzysz na to, że ja mam wrażenie, że w życiu nie osiągnę nic dobrego? Jak Ty na to patrzysz, bo moi rodzice, w moim, jak byłem młody, mówili mi, że no, że Ty tak naprawdę jesteś beztalenciem, nikt Cię w życiu nie będzie chciał, yy, tylko musisz jakoś dociągnąć. Nie? Panie Boże, jak Ty na to patrzysz, nie? Bo ja, mam, ja mogę mieć wrażenie, że to jest prawda. To Panie Boże, co Ty na to? Nie? Co Ty na to? Panie Boże, jak Ty na to patrzysz, że, że byłem odrzucany przez wiele osób, które mówiły mi, że, że na nie nie zasługuję. I teraz mam wrażenie, że powinienem zasłużyć na jakąś uwagę, że ja powinienem coś oddać z siebie, aby ktoś mnie pokochał. Jak Ty, Panie Boże, na to patrzysz, na ten mój strach? Nie? Jak Ty patrzysz na to? I myślę, że, że rozpoznanie Jezusa jakby wynika z tego, że, Nie, że my wykonamy jakieś, jakieś coachingowe, jak to się mówi, ćwiczenie wewnętrzne, nie? Tylko że, że my wejdziemy w relację z tym, który jest sensem naszego życia, który sprawi, że my w ogóle istniejemy i który też chce być drogą naszego życia. I myślę, że z tego bierze się ta przemiana. Czyli innymi słowy, to jest ten moment, kiedy Jezus mówi do apostołów, to ja jestem, nie bójcie się. To ja jestem, nie bójcie się. Czyli innymi słowy, żeby Jezus sam nam powiedział, gdzie On jest. Gdzie On jest w naszym strachu, gdzie On jest w naszym życiu.